Jestem dzisiaj w Rawie Ruskiej, tutaj przy granicy z Polską. Odwiedziłem kościół pod wezwaniem świętego Józefa i przede mną jest ksiądz Jan,
Jan Kapistran z ojców Franciszkanów.
Ojców Franciszkanów, który opowie historię tego kościoła i coś o parafii.
Tak jest.
Bardzo kilka słów, bardzo bym prosił.
No najpierw, że Franciszkanie tutaj niewypadkowo w tej parafii, bo mamy tam klasztor franciszkański, poreformacki. To teraz idą tam takie roboty budowlane.
Remonty.
A my w tej parafii świętego Józefa, ona powstała w 1612 latach. Ponoć założył to miasteczko kiedyś książę Władysław, który miał posiadłości w Polsce, gdzie Rawa Mazowiecka. I tę ziemię nazwał też Rawa, ale już Ruska, żeby odróżnić. I takie ta nazwa została Rawa Ruska do tej pory. I ta nasza parafia potem później w latach XIX wieku kościół nasz był odnawiany, raczej drzewiany był demontowany i pobudowany ten nowy w XIX wieku. I poświęcił go arcybiskup lwowski metropolita Franciszek Paweł Pisztek, tak jak jest u nas tam pokazano na tabliczce pamiątkowej. W tej parafii też dwóch pracowało kiedyś błogosławionych z Franciszkanów Narcyz Turhan, tam jest na zdjęciu, i błogosławiona Julia Rudzińska z klasztoru sióstr Dominikanów. Ich kanonizował papież Ojciec Święty Jan Paweł II. I oni tu byli nie takie na krótki czas, ale obojga zginęli w czasie wojny, okupacji hitlerowskiej. No, mamy tutaj obraz, kopię Matki Bożej Różańcowej. Zaraz otworzę. Obraz, oryginał tego obrazu znajduje się w Lubyczy Królewskiej. Tam został po wojnie, był wywieziony. Ostatni ksiądz w 1946, ksiądz Jakub Winiarz już zmarł, w świętej pamięci, to wywiózł obraz, oryginał do Lubyczy Królewskiej i tam został w głównym ołtarzu. My na razie korzystamy z kopii. <laughs> Ale później wykonamy takie no, z drewna, żeby arcybiskup nam poświęcił, z koroną trzeba. Bo nas odnawiają się kulty Matki Bożej Różańcowej. Mamy 4 kółka różańcowych, które cały czas się modlą. Nawet małe dzieci, jedno kółko z małych dzieci. To nasz obraz, kopia takiego obrazu.
Matki Boskiej Różańcowej.
Różańcowy. To jakby drugie święto, odpust świętego Józefa i mamy uroczystość Matki Bożej Różańcowej. Tak nasza parafia właśnie, bo na terytorium Rawy Ruskiej klasztor sióstr dominikanek tam jest dalej trochę i był kiedyś klasztor franciszkański, a to była diecezjalna parafia. Tak. My cały czas po troszkę odnawiamy. <laughs> Królowa Nieba i Ziemi. Figurka przetrwała nawet czasy okupacji. Ludzie schowali w domu. To jest oryginalna figurka z tego kościoła. No i co jeszcze można powiedzieć? My jeszcze trwamy, bo jeszcze odnawiamy kościół z zewnątrz, mamy odnawiać. A to teraz robili jesienią plac z kostki układali. To jakby nowe. Trzeba jeszcze wszystko dokończyć.
To ciekawa bardzo tradycja jest tego kościoła, prawda? I trzeba przyznać, że jest kościół w bardzo dobrym stanie. Jest bardzo ładnie wyremontowany i z zewnątrz, i wewnątrz.
No zewnątrz jeszcze nie, bo ściany jeszcze trzeba odnawiać, dach, rynwie trzeba robić.
Nie do końca. Czyli jak to u nas mówią, jest dobry gospodarz i życzymy, żeby te prace, które są zamierzone, żeby wykonać w jak najszybszym czasie i żeby zdrowie dopisało. I
No ja Państwu też życzę odwiedzić koniecznie tu niedaleko, jak skierować się na Życzki, wioseczka, tam niedaleko jest Uhnów, bo to przy samej granicy z Polską, tam przechodzi pielgrzymki zawsze z Polski z 200 osób, bo tam no, wyjechały po wojnie, te cmentarze zostały polskie, parafie no, upuszczone, bo stoją na samej granicy. I niedaleko Belżec. Bardzo ciekawa miejscowość, tak?
myśmy byli już, byliśmy.
No i skąd prawdopodobnie pochodzi obraz Matki Bożej Częstochowskiej z tego Belżca.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Proszę.
Życzę dużo zdrowia.
A